Siemaneczko, porobimy sobie teraz jakieś fajne e, ewolucje, moi drodzy. E, najpierw coś z pierwszej generacji, ponieważ mam tak, mam uzbierane na Exeggutora, coś tu się pojawia fajnego, nie. Na Exeggutora mam uzbierane cukierki, więc zrobimy najpierw tą ewolucję, jeszcze tutaj sprawdzałam I V i ten, słuchajcie, całkiem, e, o widzicie, ma, ma od naszego gościa, mówi, że jest no bardzo dobrym Pokemonem, więc ewoluujemy, zobaczymy, co z tego nam ciekawego wyjdzie, jakie będzie miał C P. Uwaga, uwaga, jajeczka, jajeczka. Ewoluujcie w coś fajnego, jakiś fajny atak. Proszę. Kurde, cały czas się nowe Pokemony pokazują, jaki to jest spam. No dobra, mamy go. O, widzicie, nigdy go jeszcze nie miałam, więc mój pierwszy. Pff, osiemset trzynaście, nic ciekawego. Że ma dwanaście tutaj ataku, to chyba będzie w miarę dobry do gyma, ale nie wiem, muszę sprawdzić na stronie, jakie mają ataki. Ha, no niestety, nic wielce ciekawego. Dobra, złapię tu jeszcze kilka tych Pokemonów, bo szkoda ich nie łapać. Naprawdę szkoda. Szczególnie, że wiem, że on ma mm, w sensie jakby no trzy ewolucje, tak? Ta, druga i trzecia. Więc warto jest łapać cuksy, żeby mieć. Dobra, i kolejnym Pokemonem, którego będę ewoluowała, to będzie Gyarados! Mój pierwszy Gyarados, Boże! Ale jestem zajarana. Gdzie jest tu Magikarp? Mam oznaczonego, który też jest całkiem spoko. Really Strong, no niestety mocniejszego nie, nie znalazłam, ale sprawdzałam, że on tam I V też miał w okolicach osiemdziesięciu, może siedemdziesięciu pięciu. Więc ewoluujemy, moi drodzy, mojego pierwszego, kurde, Gyaradosa i błagam, żeby był jakiś hydropompa najlepiej. Hydropompa! Może on mieć hydropompę? Może chyba, nie? <laughs> Błagam coś fajnego, Gyarados. Bądź dobrym Gyaradosem. Tak, jesteś silnym Gyaradosem. Jesteś dobrym, będziesz moim ziomeczkiem. Wierzę w ciebie, że będziesz miał fajne ataki. No i gówniane ma ataki. Ja pierdzielę. Co to jest w ogóle crunch? Ja nie, no tyle na ciebie zbierałam. Ale ma dwa tysiące C P, to już też całkiem spoko. <laughs> Kurde. Co to ma być, ludzie? Czemu tak? Czemu tak, a nie inaczej? Jest on też Pokemon Duel, wiem, jako figurka. Ja tak, wiecie, teraz bardziej... Dobrze, że pograłam w te Pokemon Duel, bo sobie po prostu e, opatrzyłam się troszkę, że tak powiem, z drugą generacją tych Pokemonów, bo tam jest ich bardzo dużo. U, ktoś do mnie dzwoni. Halo? No? Cały czas tam, gdzie byłam. No?
A ty z kim rozmawiam w ogóle? Z Adrianem? Czemu masz taki dziwny głos? Dobra, no, pa. <laughs> Własnego brata nie poznałam. <laughs> Dobra, złapał się, się bałam, że coś się, słuchajcie, zlaguje. Uuu, ale on będzie miał fajną jakąś ewolucję. Yy, dobra, i mam jeszcze, słuchajcie, do zrobienia ewolwkę. Yy, mam, w ogóle, słuchajcie, ten bat się zaciął. O nie, mogę go kliknąć, to jest Golbat, właśnie. Przed chwilą go, słuchajcie, próbowałam kliknąć i się mały skurczybyk zaciął i nie mogłam go... Yy... Boże, się broni. Chodź tu, Golbacie, bo się przydasz, bo trzeba ewolucję jego zrobić. A ja tych kurde zubatów teraz nie łapałam i nie mam <laughs> przez to cukierków, nie? O Jezus, ziomek, jak ja ich nienawidzę łapać. Śmiesznie, bo teraz te Pokemony, zauważcie, że zmienili, nie? E, jak one się ruszają, one też na boki teraz się przesuwają i są takie... No, moim zdaniem teraz jest trudniej złapać te Pokemony. Szczególnie zauważyłam z tej drugiej generacji, jak wyskakuje jakiś taki w miarę rzadki Pokemon, bo nie widzę go często. Tak jak na przykład drzewo w poprzednim odcinku, co łapałam, to przecież myślałam, że no pierdyknę już, nie? Że tyle tego łapać. W ogóle siku mi się chce. To jest słabe. To jest bardzo słabe. A nie mogę tutaj zostawić samochodu, bo jest, w Gdyni jest płatne parkowanie i nie chcę kupować, wiecie, biletu tutaj, żeby iść się wysikać tam kawałek dalej, bo szkoda mi osiemdziesięciu groszy. <laughs> I trudno będę trzymać, nie obchodzi mnie to. <laughs> Wytrzymam. Za dużo kaw się napiłam, cholera jasna. Boże, tu ziomek, kurde, cofa. A tu nie wolno, pod prąd, co? Boże drogi, co za ludzie, co tu się dzieje? Oficjalnie już nie wytrzymuję i muszę iść siku. Tylko teraz muszę znaleźć gdzieś y, parkometr, gdzie tu jest, żeby wrzucić, wiecie, y, bilecik kupić. Już ostatnio mandat dostałam, nie chciałabym dostać drugiego. E, trochę słabo, a to wiecie, trzydzieści złotych trzeba płacić. Później w ogóle pięćdziesiąt, jak człowiek się spóźni. A w ogóle gdzieś tu jest? Czemu tu nigdzie tego nie ma? Halo. O, jest tam. Dobra, idziemy. Dobra, jesteśmy, słuchajcie. W czyich miastach, słuchajcie, też macie takie parkometry? Już teraz chyba wszędzie są, nie? I osiemdziesiąt groszy jest, słuchajcie, za pół godziny. Dobra. I okej, bierzemy. Tu nam wyjdzie bilet. Kiedyś, słuchajcie, jak te maszyny weszły, to bardzo często ludzie nie wiedzieli, gdzie drobne, resztę po prostu odbierać. I tutaj bardzo często można było pieniądze znaleźć. Dobra, teraz mogę, teraz trzeba to włożyć za szybę i idę siku. <laughs> Zobaczcie, co się pokazało. Ale fajny, takiego jeszcze nie widziałam. Pokemona, więc go łapiemy szybciutko. Słabo, siedemdziesiąt pięć C P ma, ale wygląda kozacko, nie? Dobra, jest. Ale ciekawy, kurde.
Uuu. I też ma ewolucję jakąś fajną. W ogóle jak fajnie miał mrocznie, widzieliście na tym czaderski. Dobra, moja droga, żeby iść siku, jest tam. Tylko że teraz muszę jeszcze czekać na Pawła, bo on napisał, że już będzie za trzy minuty, więc czekam na niego, żebyśmy zaraz się nie pogubili. Jeszcze w ogóle Adrian zaraz ze swoją dziewczyną ma tu też przyjść, bo się okazało, że ona teraz przyjechała na weekend. A mi się tak bardzo chce siku. Czekam jeszcze teraz na Pawła i przy tej okazji wyporapuję mojego golema. Chcę zobaczyć, ile będzie miał maksymalnie yy, C P K. O, już ma tysiąc siedemset, okej. Jestem ciekawa, czy dobije do dwóch tysięcy, ale chyba dobije. Tak, chyba, chyba że mi cukierków nie starczy. No właśnie, bo nasz po trzy, kurde. Trochę dużo. Rośnij, rośnij. O, Paweł już podjeżdża. Z tatą. <laughs> Nie wiem, czy oglądaliście Pawła filmiki, ale właśnie z tatą nagrywał, nagrywał też yy, Paweł odcinki. <laughs> Cześć! Siemaneczko!
O, miss Aga, cześć!
<laughs> Cześć, wujek!
Wy tam wszyscy uważajcie, bo was miss Aga dopadnie.
No dojedzie, dojedzie!
Dojedzie was.
<laughs> Dojadę was, słuchajcie! O, ostatni raz. Kurczę, zabrakło mu do tych dwóch tysięcy, ale i tak, kurczę, jest czaderski. Czaderski jest. Uwaga, jajeczko. Leci jajeczko, to jest dwukilometrowe. Paweł tak swoimi jajkami tutaj pomaga. Magikarp!
Oh yeah!
A, dobra, spoko. Dobra, wysikałam się i od razu mi się swobodniej łapie Pokemony z pustym pęcherzem.
A był Gyarados czy nie było w końcu?
No, był, ale wychodził z mojego... Nie dokończę! Nie żartuję. I słuchajcie, tutaj Gastly się roztopił. <laughs> Chyba został po nim tylko maziaja ciemna.
Ej, nie, to ja byłem Aga tak naprawdę.
To ty? To ty Gyaradosa tutaj wytegosowałeś?
Sorry, no.
A, chyba że tak. Wiele z osób was w komentarzach prosiło, żebym pokazała Pokédexa, więc pokazuję. Jak widzicie, mam złapanych trzydzieści dziewięć Pokemonów, widzianych sto pięćdziesiąt cztery. Nie jest to jakoś dużo, no ale nie zapominajmy, że ja miałam przerwę, tak, praktycznie e, półroczną, no gdzieś około pół roku nie grałam w Pokemony, dopiero tak od miesiąca wróciłam, skończyłam jakoś tam wakacje. No i co tutaj? Mm, słuchajcie, tu mi dużo nie brakuje, e, Dragonite'a niedługo będę robiła. Znaczy niedługo, no zbieram cukierki, tak, więc może kiedyś uzbieram. Tutaj te wszystkie Nidorany to już też mi dosłownie brakuje po kilka cukierków, żeby zrobić tą ostatnią ewolucję. Do Ninetalesa brakuje mi jednego cukierka. Do Growlithe'a też już dużo mi nie brakuje. Dobra, lecimy dalej. Co tutaj mamy, co tutaj mamy? Widzicie, Exeggutora to zrobiłam. Chansey, słuchajcie, na tym evencie spotkałam raz i niestety uciekła mi. I myślałam, że później ją jeszcze znajdę bez problemu, no ale niestety nie znalazłam. Dobra, popatrzcie sobie, co tutaj jeszcze mam. I tu już wjeżdża druga generacja.
Eee, nie wiem, myślę, że z drugiej generacji około trzydziestu złapałam Pokemonów. Ten jest śmieszny ziomek. Wiem, że wiele z osób was lubi tego Pokemona. <laughs> On jest śmieszny, wygląda jak... jak dildo. <laughs> Może dlatego wam się podoba. No i tu o, tu mam jeszcze, słuchajcie, takiego śmiesznego Pokemona. Slugma i raz go tylko widziałam, raz udało mi się go tylko złapać. Jestem ciekawa, e, czy to jest rzadki jakiś Pokemon, czy udało wam się też go złapać. Tu widzę, ma jeszcze ewolucję, jest to w ogóle typ Fire, a bardziej to on wygląda jak, nie jak jakiś ogień czy ognik, tylko po prostu jak jakaś plazma. No chyba że to jest jakaś lawowy może Pokemon, może tak bym go bardziej określiła. No i piszcie też w komentarzach, ile wy macie złapanych Pokemonów. Ja, słuchajcie, żadnych y, Snorlaxów, Laprasów, Dragonite'ów nie mam, bo no nie używam, wiecie, żadnych radarów, G P S-ów i tak dalej. Nie oszukuję, chodzę sobie normalnie, zbieram te Pokemony, co się pojawi, to, to po prostu łapię. A wiele osób też korzysta z tych map radarowych, a moim zdaniem to też jest takie troszkę, wiecie, no delikatne, można powiedzieć, oszukiwanie, delikatne naciąganie. Może to nie jest, wiecie, fake G P S, ale co jak co. Na pewno to dużo ułatwia gierkę. Mi by te radary bardzo psuły grę, tak, żebym miała jeździć od Pokemona do Pokemona i go łapać. Jednak lepiej się człowiek cieszy, jak mu coś po prostu tak wyskoczy, yy, z przypadku, tam gdzie akurat stoimy, a nie, że specjalnie musimy po niego jechać.
Tam jest piesek, on zagryza kotki, uważaj, nie, nie idź tam.
Nie, on uważa.
On zjada kotki, wiesz, kotek. On zjada takie jak ty. Am, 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 am robi. Patrz, burcz na niego, patrz.
Kotoj, co ty, psa chcesz pogonić?
Nie, nie rób kotek, nie rób kotek.
Ziomek. <laughs> Taki odważny jesteś.
Ty piąta generacja, patrz jak ogon nastroszył, patrz.
I am the one, the way your son don't need a gun to get respect up on the street.